To morderstwo to nie był wypadek przy pracy. To punkt kulminacyjny na rosnącej fali przemocy politycznej. Ale ta polaryzacja, ta nienawiść, to odczłowieczenie przeciwników, to nie dzieje się samo. To jest strategia. To narzędzie, którego używają cyniczni gracze, którzy stoją w cieniu, by móc zdobyć i utrzymać władzę. Chcą, żebyś nienawidził swojego sąsiada za jego poglądy. Chcą, żebyś wierzył, że druga strona to czyste zło i zagrożenie dla twojej egzystencji. Dlaczego? Bo skłóconym i przestraszonym społeczeństwem łatwiej się rządzi. Kiedy przestaniemy ze sobą rozmawiać, tracimy zdolność do znalezienia wspólnego języka i rozwiązywania wspólnych problemów. Zostaje tylko strach i nienawiść, a wtedy oni wchodzą cali na biało, jako jedyni zbawcy, proponując rozwiązania, które są na ich korzyść, nie naszą. Dlatego zamordowanie człowieka, który żył z debaty, jest dla nich ostatecznym zwycięstwem. To symboliczny koniec rozmowy, to początek ery siły. Jaka jest na to odtrutka? Jak walczyć z tymi, którzy chcą nas uciszyć na zawsze? Jeśli chcesz być częścią rozwiązania tego problemu, a nie samego problemu, dołącz do naszej społeczności. Stworzyliśmy serwer Centrum na Discord, miejsce do otwartej i kulturalnej debaty, gdzie szanujemy rozmówcę, nawet jeśli nie zgadzamy się z jego poglądami. Weryfikujemy i poddajemy debacie argumenty, nie osoby. Link do tej społeczności znajdziesz w opisie. Czekamy na Ciebie.